Witamy wszystkich widzów Six Pack T V. Jesteśmy na konferencji P I w Warszawie, ze mną Michał Karmowski.
Witam serdecznie.
Michał, powiem Ci tak, jesteś trenerem, motywatorem, szkoleniowcem, mocno zaangażowany jesteś w kreowanie swoich social mediów. Cały czas naprawdę nie zwalniasz z tempa, widać, że sprawia Ci to niesamowitą frajdę.
Tak, dokładnie. E, Wiesz co, no to jest co, y, czymś, czym żyję od wielu lat już i jakby e, no, prowadzenie Facebooka, czy Instagramu, czy nawet Snapchata, e, no gdzieś tam się wkomponowuje w moje życie codzienne.
Snapchata.
E, Wiem, że może Snapchata trochę teraz zaniedbałem z tego względu, że e, wiesz co, czasowo i też no jakby powtarzalność d- dnia jest u mnie no taka sama, tak?
Czasowo?
W poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek robię to samo, więc no co pokazywać tym ludziom?
Okej.
No nie mam y, tak barwnego życia, jakby się niektórym mogło wydawać. Jestem normalnym facetem, który normalnie rano wstaje do pracy, robi y, trening gdzieś tam w ciągu dnia, wiesz, ma całą masę obowiązków, zakupy, dom, rodzina, dziecko.
Pracuję.
Po prostu zwykły człowiek, więc no, no nie ma za bardzo co tam pokazywać, ale yy, no jakby
Ale to fajnie, że o tym mówisz, że nie chcesz po prostu powielać cały czas tego wszystkiego.
nie, no bo ile można oglądać to samo? No siema wstałem, siema robię zakupy, siema idę do pracy, jestem w pracy.
No niektórzy tak robią.
Yy, No dla mnie to nie jest atrakcyjne. Dla mnie atrakcyjne jest, wiesz, yy, yy, nie wiem, pokazanie jakiegoś wyjazdu, jak jadę na event, czy cokolwiek, coś, co, co jest tak, czy coś, co jest po prostu inne niż, niż to, co robię yy, na co dzień, bo to, co robię na co dzień, pokazałem raz, ludzie o tym wiedzą, więc nie ma tego sensu pokazywać codziennie, bo też myślę, że przesyt yy, osobą yy, taką w cudzysłowie, gdzieś tam bardziej medialną, y, może nastąpić w pewnym momencie i powiem, kurde, odlajkowuję ten profil, bo on robi codziennie to samo, tak, i spamuje.
Mhm. Otwarcie sklepu jakiegoś. Spamuje, spamuje, nie?
No i, i nie ma tak naprawdę.
Kiedyś były dni z Michałem Karmowskim na YouTubie, teraz mamy Snapchata, nie? Więc
Y, Tak, no ale ty, ty widzisz, y, no te dni naprawdę fajnie poszły.
fajnie, tak.
Y, Było tam dwanaście tygodni równych, y, to było między innymi też związane z otwarciem mojego klubu. Y, No i tam chyba można było najlepiej zobaczyć, co, co ja robię w ciągu dnia, nie?
Tak, dokładnie. To dobra, jak już mówiliśmy o eventach, to czy widzimy się na FIBO w tym roku? Wybierasz się?
Jasne, oczywiście.
Okej.
Jestem y, siódmy i ósmy.
Okej, miałem, miałem właśnie pytać, w które dni będziesz.
O, w piątek jestem, tak, jestem w piątek od trzynastej do y, zamknięcia FIBO i jestem w sobotę y, od około jedenastej też do jakiejś tam szesnastej godziny na pewno. W sobotę niestety nie, bo już wracam do Polski, mam w poniedziałek pracę, także no nie mogę sobie pozwolić, żeby zrobić wolne.
Okej. Okej, no ja też się wybieram w tym roku, więc pierwszy raz, pierwszy raz jadę na FIBO, więc mam nadzieję, że się zobaczymy.
Na pewno się zobaczymy.
Kolejne moje pytanie dotyczy tego, jak sobie radzisz z hejtem, bo nie ukrywam, że bardzo fajnie zachowałeś się z tą całą akcją Jaglak Team, bardzo fajne postępowanie wobec tego młodego chłopaka, który przypuszczam nie wiedział, co robi, nie wiedział, jakie są tego konsekwencje, więc jak sobie z tym radzisz dzisiaj, Michał?
No, dokładnie. Wiesz co, dzisiaj to jest w ogóle jakby dla mnie nie ma hejtu.
Mhm.
Z tego względu, że pojedyncze komentarze, gdzieś tam ludzie wyrażający swoje opinie na temat tego, że nie wiem, mam brzydką klatkę, czy nie wiem, brzydką sylwetkę, czy mam pomarszczone czoło, wiesz, to nie jest...
Były i będą takie komentarze zawsze, nie?
To, to, tak, bo no nie urodził się jeszcze taki, który by wszystkim dogodził i, i nawet, nie wiem, no w Miss świata powiedzą, że nie wiem, bo ma lewe ucho za nisko, a prawe za wysoko, więc i ma znajomości, więc jakby to nie jest dla mnie jakimś tam problemem.
I ma znajomości.
Problemem było dla mnie uderzanie w moją rodzinę, ale to się skończyło. A też będę z tobą szczery, że jakby no samo moje podejście chyba do y, tematu też mocno się zmieniło właśnie poprzez, poprzez y, właśnie, wiesz co, chyba samą postać Maxa.
Mhm. Ewoluowało to wszystko mocno, nie?
Yy, zobaczyłem, że to jest po prostu chłopak, który tak naprawdę jest zagubiony i on, on wiele rzeczy, które robił, robił to yy, z nadmiaru wolnego czasu i z głupoty, mogę tak powiedzieć.
Gdzie się widzi Michał Karmowski za pięć lat?
Jezu, to jest bardzo ciężkie pytanie.
Bardzo trudne pytanie, tak.
Wiesz dlaczego? Bo osiem lat temu y, nie widziałem się kompletnie nigdzie, tak?
Mówiłeś tutaj, tak.
Chciałem gdzieś być, ja mam jakiś cel. Oczywiście on jest w mojej głowie, w moim sercu, ja będę dążył do tego i ja wiem, gdzie, gdzie chcę być. Ale y, gdzie mnie życie zaprowadzi, tego nie wiem. Oczywiście będę robił wszystko, żeby być tam, gdzie mam zamiar być. Będzie to na pewno y, dla mnie satysfakcjonujące. Y, ale co będzie, to czas pokaże. Za pięć lat może się spotkamy i, i wtedy ci powiem, czy zrealizowałem to, co zamierzyłem. Jestem, jestem pewien, że tak, ale, ale, ale będę do tego na pewno dążył.
Okej, może jeszcze będzie ten wywiad. Mocno w swoim wystąpieniu mówiłeś o osobach, które gdzieś tam przeglądają różne profile na Instagramie, e, powiedzmy motywują się i inspirują tymi profilami, ale tak stricte idą na ten trening, robią go dwadzieścia minut, zapijają kefirem, znowu wracają do domu, znowu oglądają te profile i tak na dobrą sprawę, nie dając z siebie stu procent, chcieliby mieć to co inni, nie? Na wystąpieniu w sumie powiedziałeś o tym, co robić, żeby te, tego uniknąć, ale dzisiaj jakby tych coachów, motywatorów jest dużo, ale ludzie jakby nie do końca wiedzą, co mają ze sobą robić, nie?
Znaczy, wiesz co, no właśnie tak podczas tego wykładu widziałem, że część osób jakby nie do końca mogła być zadowolona ze słów, które wypowiedziałem i myślę, że to...
Bo poniekąd uderzało to do nich, myślę.
No właśnie, dlatego myślę, że były to osoby, które w ten sposób mogły zareagować. Ja nie wiem, czy tak było, bo na paru twarzach widziałem takie, wiesz, troszkę, co on mówi, no ale ja jestem, wiesz, też naprawdę do bólu szczery, tak?
Co on mówi?
Jak mi się coś nie podoba, ja to głośno mówię. Jak coś mi się bardzo podoba, o tym też mówię. Jestem z tego znany wśród moich znajomych, wśród bliskich. Teraz coraz więcej osób gdzieś tam z zewnątrz również poznaje moją opinię na wiele tematów. I mówię, no ja bym chciał, żeby ludzie tak naprawdę przede wszystkim postrzegali siebie jako wartościową jednostkę i nie potrzebowali żadnego internetu do tego, żeby żyć.
Mhm. Bez żadnej dodatkowej motywacji, aha.
Tak, bo, bo jeżeli my będziemy wszystko odnosili do, do sfery wirtualnej i do internetu, mimo tego, że poniekąd jakby no, utrzymuję się z tego, tak? Mogę o tym powiedzieć, nie, bo, nie boję się tego, bo stworzyłem swój portal internetowy, mam, wiesz, szkołę i firmę i tak dalej, klub, jakby to powstało poniekąd również związane jest z social media, to jednak chciałbym, żeby ludzie nauczyli się żyć bez internetu i żeby jak jadą na wakacje, jak jadą w góry, potrafili odłożyć ten telefon i naprawdę pójść i delektować się takimi zwykłymi rzeczami, jak bycie, nie wiem, z żoną, z, z mężem, pójście na spacer za rękę.
Śmiało, tak. Firmę. Okej, na swoim wykładzie i ogólnie zauważyłem, że jest u ciebie mocna nagonka. Akurat to mi się bardzo podoba na trenerów personalnych. Oczywiście nie mówimy tutaj o wszystkich trenerach personalnych, tylko mówimy tutaj o osobach, powiedzmy, podszywających się pod trenerów personalnych.
Absolutnie. Ja bym chciał tutaj zaznaczyć w tym miejscu, że ja naprawdę szanuję ludzi, którzy są trenerami, sam nim jestem, sam zaczynałem i yy, naprawdę ja im...
Ale szkolisz, wykładasz i widzisz jakby też poziom tego wszystkiego.
Dokładnie. I y, ja bym chciał, żeby te osoby po prostu zdały sobie sprawę z tego, że po jednym kursie nie jest się super fajnie y, znającym wiedzę trenerem.
Mhm.
To, je, to są podstawy, ale żeby być trenerem, to trzeba naprawdę lata praktyki, y, dziesiątki, setki przerobionych klientów i doświadczenia. I dopiero wtedy można o, o sobie powiedzieć trener personalny, czy tam ogólnie trener, dietetyk i tak dalej, tak? Ale mówię, to, to, to jest takie przykre, że w tej chwili, w czasach tego internetu, gdzie każdy może być kimś, no tak się dzieje, nie?
Okej. I już na sam koniec, o tym też mówiłeś na swoim wykładzie, skąd Michał Karmowski bierze, bierze motywację, bo mówiłeś o tym na swoim wystąpieniu, nasi widzowie niestety nie mogli go zobaczyć, myślę tak w dwóch, trzech słowach.
Wiesz co, motywację przede wszystkim czerpię, yy, tak, będę z wami szczery, z siebie samego.
Mhm. Okej.
Yy, z tego, jak wyglądało kiedyś moje życie, że nie było idealne i, i tak naprawdę nie było kolorowo.
Nie, nie było kolorowo?
Yy, nie będę was tutaj zagłębiał gdzieś tam w moją prywatę, bo to nie o to chodzi, ale uwierzcie mi, że były momenty takie, kiedy prosiłem mamę o to, żeby zapłaciła mi rachunek za telefon, yy, czy dołożyła się do gazu, a no w tej chwili gdzieś tam yy, mogę ja mojej mamie pomóc i, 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 i to jest taką moją motywacją, że, że moje działania gdzieś tam yy, i chęć naprawdę bycia gdzieś sprawiła, że tu jestem.
Fajnie, że się zwróciło wszystko.
Oczywiście będę się dalej rozwijał, ale też motywacją są dla mnie wszyscy ludzie, którzy są na naszym profilu. Będę zawsze powtarzał, że mnie, Michała Karmowskiego, bez ludzi nie ma i chciałem wam wszystkim serdecznie podziękować za to, że jesteście, bo to dzięki wam jestem ja.
Okej, to myślę, że myślę, że to były słowa, które dotrą do wielu osób. Myślę, że tak jak wcześniej tutaj wspominałeś, kilku osobom mogło się nie podobać to, co mówiłeś, ale przypuszczam, że była to po prostu prawda, a prawda zazwyczaj boli. I myślę, że no czasem trzeba gdzieś tam sięgnąć tego, tego mułu.
Dokładnie. Wiesz, ja też, ja też jestem znany na moich kursach z trenera personalnego właśnie w mojej szkole World Sport Academy, czy na obozach, które organizuję, że staram się przytaczać takie przykłady z życia, tak jak dzisiaj.
W osiem dni nie stanę się trenerem, tak?
Tak, Wiem, że one są bolesne, wiem, że one są czasami drastyczne, ale takie przykłady najlepiej do ludzi trafiają. I niektórzy potrafią naprawdę tak sobie zasiać takie ziarno takiej wątpliwości, kurczę, czy ja na pewno bym chciał iść tą drogą.
Mhm.
I jeżeli ja takim moim wystąpieniem jak dzisiaj zasiałem ziarno takiego zastanowienia, czy nie wiem, jakiejś refleksji, nawet u trzech osób, to powiem ci, że warto było tu przyjechać, warto było naprawdę porozmawiać, przekazać to, co mam do powiedzenia, a to, że się nie podobało nawet trzydziestu innym, to nie da się wszystkim dogodzić.
To osiągnąłeś swój cel. Nie da się wszystkim dogodzić, umówmy się, nie?
Doprawdy, naprawdę, to tak właśnie jest.
Dobra, Michał, nie zabieram ci już więcej czasu, bo Michał zrobił nam przysługę i przyszedł do nas przed y, pójściem tam do swojej loży V I P. Także wielkie dzięki, widzimy się na FIBO.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy.